Pornole!
Donald Matole. Nagrywam. Skąd będzie ściągał pornole? Na stole.
Donald Matole!
Weź tak przejedź jeszcze po ludziach. Po ludziach?
Za twoim przewodem złączy się z narodem.
Za twoim
Przejdzie wartę Polakami.
kami.
To na przykład.
<laughs> Cicho.
Co jakieś pojebane.
Już idę. Czemu oni każą mi maszerować?
Co?
Czemu oni każą mi maszerować?
Co maszerować?
No Marsz Marsz Dąbrowski.
Za marsz jedziemy.
Chodźcie tam na lewo.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Masz, on ma usług.
To idziemy sobie siąść.
Co, ten transparent do kamery.
Dobra, słuchajcie.
Tusk to
Tusk to pedał!
Bo się sprzedał! Tusk to pedał! Bo się sprzedał! Tusk to pedał! Bo się sprzedał! Tusk to pedał! Rząd się sprzedał! Tusk to pedał!
Spodek opanowany.
Tak nagrywam ludzi. Nie, bo są u góry. U góry.
No nie, niekoniecznie, bo są przy barierkach tylko.
A to jest to, hej! Hej! Kto nie skacze, ten za ACTA, hej! Hej! Kto nie skacze, ja mogę iść, hej! Hej! Kto nie skacze, ten za ACTA, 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 hej! Hej! Skacz!
Ja już nie mam siły.
Kto nie skacze, ten za... Nie przesadzaj.
Na palcach można tak.
Chodźcie na górę. Co będziemy tu stać?
Idziemy, Henek.
Chodźcie, patrzymy na ten okolicę przy okazji.
Dobra, ale na chwilę.
Na Śląsku nikt cię nie poprze.
Donald Łotrze!
Donald Łotrze! Na Śląsku nikt cię nie poprze.
Donald Łotrze!
Na Śląsku nikt cię nie poprze. Donald Łotrze! Na Śląsku nikt.